Msza Święta Pasterska w roku dwa tysiące dwudziestym w parafii Błogosławionej Doroty z Mątew na Gdańskim Jasieniu pod wieloma względami różniła się od dotychczasowych, między innymi większą liczbą akcentów góralskich, które zapewnili członkowie Oddziału Gdańskiego Związku Podhalan w Polsce. Jeszcze w przeddzień Wigilii gdańscy górale włączyli się w dekorowanie przywiezionych wcześniej przez nich drzewek choinkowych, z których dwa ozdobione zostały charakterystycznymi góralskimi bombkami i stroikami. Natomiast na pasterkę przybyli wraz z otrzymanym niedawno sztandarem. A oto krótka relacja z pasterki.
Święty Łukasz Ewangelista mówi, że Najświętsza Maria Panna porodziła swego Syna i złożyła go w żłobie, bo nie było dla nich miejsca w gospodzie. Na pamiątkę tego wydarzenia w Wigilię Narodzenia Pańskiego przygotowujemy w naszych domach choinkę, a pod nią umieszczamy w żłóbku figurę Dzieciątka Jezus. Módlmy się do Boga Ojca, który z miłości posłał na świat swojego Syna, abyśmy z wiarą byli gotowi przyjąć Jezusa do naszych serc i rodzin. Boże nasz Ojcze, Ty tak bardzo umiłowałeś ludzi, że posłałeś nam Jezusa, swojego jednorodzonego Syna, który narodził się z Maryi Panny, aby nas zbawić i doprowadzić do Ciebie. Spraw swoim błogosławieństwem, aby te figurki i żłóbek były znakiem obecności i miłości Twojego umiłowanego Syna. Dobry Ojcze, udziel swojego błogosławieństwa także nam. Otwórz nasze serca, abyśmy potrafili przyjmować Jezusa z radością, czynić zawsze to, co On nam poleca i dostrzegać Go we wszystkich, którzy potrzebują naszej miłości. Prosimy Cię o to w imię Jezusa, Twojego umiłowanego Syna, który przychodzi, aby obdarzyć świat pokojem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Na początku tej przenajświętszej ofiary, którą sprawujemy w uroczystość Bożego Narodzenia, świętujemy wcielenie się Bożego Syna. Wcielenie, aby być pośród nas, aby być z nami każdego dnia.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami krajów mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Umiłowany, ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa.
Święta Bożego Narodzenia są dla nas czasem, kiedy wszyscy możemy być razem. Choć może w tym roku to trochę inaczej wszystko wygląda. To jednak staraliśmy się, aby w gronie najbliższych zasiąść do wigilijnej wieczerzy. Świętujemy niezwykły czas, tak bardzo dla nas wszystkich ważny. Nawet nie wyobrażaliśmy sobie tego, że mogłoby nas dzisiaj tutaj nie być. Może już nawet w naszych sercach padały słowa, Jedne święta utraciliśmy w pewnym sensie. Teraz musimy tu być. Świętujemy pamiątkę przyjścia na świat Jezusa Chrystusa, który stał się człowiekiem. Tak, to na pewno jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Czy jestem przekonany, przekonany o tym, że Bóg narodził się, że jest obecny w moim życiu? Czy wierzę, wierzę w to? Czy może jednak ten cały wystrój, ten klimat świąteczny, zapach makowca, kolędy, przyozdobiona choinka, to tylko tradycja i nic więcej? Czy wierzę, że narodził się dziś Zbawiciel świata? Czy byłbym w stanie Go przyjąć pod swój dach? Warto dzisiaj zajrzeć do swojego serca. Na jakiego Jezusa czekałem, jakiego Jezusa przyjmuję? Dlaczego niejednokrotnie boję się otworzyć dla Pana Jezusa drzwi swojego serca, zaprosić Go? Być może już to nawet zrobiłem, ale żyję tak, jakby po prostu w życiu Go nie było. Moje decyzje, wybory, pragnienia, słowa, myśli, uczynki, brak zgody, brak przebaczenia, brak jedności w domu, w małżeństwie, brak ufności, ciągłe narzekanie, kłótnie i tak dalej. Spieszmy się przyjąć odwiedziny Boga. Pragnijmy przyjścia Zbawiciela i błagajmy o nie. Wróćmy po tej Eucharystii pokrzepieni, rozpromienieni miłością, wielbiąc i chwaląc Boga. I podzielmy się świat, światem, ze światem stojącym na krawędzi zagłady wspaniałą, dobrą nowinę Bożego Narodzenia. Narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. Bóg da nam zbawienie. Ofiarujmy Mu naszą miłość, nasze otwarte serce. Otwórzmy dla Niego drzwi naszych domów, drzwi naszego życia. Amen.
On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, W skrajnym ubóstwie i głodzie nie było miejsca, choć chciałeś ogień miłości zapalić i wyrwać z żarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć jako Zbawiciel na ziemię i wyrwać z żarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować Wam wszystkim za uczestnictwo w tej mszy świętej pasterskiej. Pomimo obostrzeń, pandemii, tego trudnego czasu, jesteście tutaj, aby świętować tak bardzo ważny dzień. Chciałbym bardzo podziękować kapłanom, wszystkim kapłanom za ich pomoc, za ich pracę dla wspólnoty parafialnej. Chciałbym bardzo podziękować Związkowi Podhalan w Polsce, oddziału w Gdańsku za zorganizowanie choinek do naszego kościoła, za ich oprawienie, ustrojenie pod przewodnictwem, możemy powiedzieć, pana prezesa Mirosława. Bardzo dziękujemy także, dziękuję za, też za choinki panu Wiesławowi, który także okazał swoje serce dla naszej wspólnoty. Także dziękuję tym wszystkim, którzy właśnie poświęcili czas, żeby udekorować ten kościół na to szczególne wydarzenie, na te święta. Bardzo dziękuję panom za przygotowanie szopki, właśnie za poświęcony czas. Trudno by wymienić wszystkich po kolei. I za was Panu Bogu dziękuję i za ten czas, że możemy właśnie razem też wspólnie dziękować za waszą pomoc, otwartość. To jest wszystko tak nieocenione i trudno to wyrazić.
Moi łostomili, Jegomościu dobrodzieju księże proboszczu. Drodzy kapłani, parafianie, mili goście. Przyjmijcie te życzenia Oddziału Gdańskiego Związku Podhalan w Polsce. Ja wam winsuję na te Boże Narodzenie, co by my się dożyli drugiego Bożego Narodzenia. We szczęściu, we zdrowiu, w boskiej miłości Mniejszych grzechach, większych radościach, jakie my se przeżyli to teraz. Sypnę po was słowca ziorkiem z nadchodzącym nowym rockiem. Niech ze ziorka rośnie miorka za koździutkim siewcy krokiem. Co byście mieli telo chleba, kielo wam trzeba. Telo grosicek, kielo w mrowieniocku mrowicek. Co by nastrój było piękny i na kwiecistą spódnicę. Niech się mienią kwieciem cuchy, a na portkach parzynice. Niech górole zdobią szyję w piękne spinki i korole, kapeluse w orle pióra. Niech wam w życiu nie zasłania nigdy żadno chmura. Co byście mieli telo dzieci, kielo przy piecu śmieci. W każdym kątku po dzieciątku, na pościeli troje, i no co byście nie powiedzieli, że to wtore moje. Dzieciska, co by się wam powydawały, a wiela z chałupy nie zabrały. Co by na świecie było cicho i spokojnie, a baby z chłopami nie bywały wojny. Na szczęście, na zdrowie, na te Boże Narodzenie, na ten nowy rok. Co by się wam darzyło cały Boży rok. Co byście byli szczęśliwi, weseli, jakoby w niebie janieli. Hej, tak wam Boże dej.
Pan z wami. Bóg nieskończenie dobry, który przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem tę najświętszą noc, niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serca światłem łaski. Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii. Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli darów pokoju i swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.